Cześć, tutaj Kraina Klocków, a dzisiaj mam dla Was recenzję zestawu LEGO Ninjago siedem jeden siedem jeden sześć Awatar Lloyda kapsuła gracza. czterdzieści osiem elementów, czterdzieści pięć złotych bez grosza wynosi cena katalogowa tego zestawu. Nigdy nie przepadałem za setami, które opierały się o gimmick wprowadzany w danym sezonie, wiecie, spinnery, airjitzu i takie rzeczy. Ale tutaj w przypadku sezonu dwunastego projektanci naprawdę się postarali i dali nam trzy takie oto kapsuły. W każdej z nich otrzymujemy tytułową kapsułę, która wygląda jak taki automat do gier, trochę broniek oraz dwie minifigurki. Jedna to sezonowy strój naszego ninja, a druga to jego awatar w grze. Warto tutaj zwrócić uwagę na pudełko. Patrzcie, jak fajnie ono wygląda. Jest wystylizowane właśnie na taki automat do gier, no i samo w sobie może stać na półce i robić za ozdobę. Tak zestaw wygląda po zbudowaniu. Po pierwsze, podobnie jak w poprzednim zestawie z dwunastego sezonu, który recenzowałem, mamy tutaj kilka naklejek, które w zestawie nie zostały użyte i możemy je sobie sami wykorzystać, no to jest fajne. Mamy również sporo tych broniek jako zapasowe elementy, tych takich neonowo-zielonowych, zielonowych. No i to jest bardzo fajne, ponieważ te brońki bardzo ładnie wyglądają. Zajmijmy się jednak kapsułą. Pierwsze, co tu się rzuca w oczy, to to, że jest tutaj sporo naklejek. No może nie jest ich sporo, ale no są one po prostu duże, jest kilka dużych naklejek. Patrzcie, chociażby tutaj, całe to to jest naklejka. Tutaj również, tutaj ta konsolka także i tutaj też jest to naklejka. Normalnie by mi to przeszkadzało, ale tutaj powiem wam, że te naklejki wyglądają bardzo fajnie i szczerze mówiąc jakoś bardzo mi nie przeszkadzają, nawet naklejanie ich nie było jakieś bardzo uciążliwe. No bardziej chociażby na tego smoka, no bardzo fajnie się on prezentuje. Ta konsolka zresztą również. Tak więc tutaj mi to jakoś bardzo nie przeszkadza, chociaż wolałbym oczywiście nadruki. Po drugie, cała ta kapsuła to jest jeden wielki klocek. Jeden duży, ogromny element. No tego też ogólnie nie lubię, kiedy LEGO daje nam takie duże elementy, ale tutaj akurat mi to znowu nie przeszkadza, no ponieważ w tych gimmickowych zestawach, że takie nazwę, no czyli właśnie spinnera, Airjitzu, no takich, o których mówiłem wcześniej, no często dostajemy takie właśnie duże elementy, no, no chociażby właśnie spinnery, tak więc tutaj mi to aż tak bardzo nie przeszkadza. Tutaj przez szybkę widzimy Lloyda, a żeby go wyciągnąć, no to możemy kapsułę otworzyć. Tutaj na ścianie są zawieszone bronie. Mamy tutaj taką broń z rękojeścią w kształcie pada. No to już widzieliśmy chociażby w tym poprzednim zestawie, który recenzowałem, aczkolwiek tamten pad miał inny kolor. Potem mamy kij baseballowy, potem ten pasek z życiami. I tutaj mamy głowę tego awatara Lloyda, a reszta jego ciała jest ukryta tutaj. Trochę dziwnie to zabrzmiało. Mogłoby się więc wydawać, że dostęp do niej jest wyjątkowo trudny, ale możemy sobie Tą kapsułę podnieść. Teraz omówmy sobie minifigurki. Zacznijmy od Digi-Lloyda, czyli tego stroju sezonowego. Jak już wspominałem w przypadku Jaya w recenzji marketu, na początku mi się te stroje ninja nie podobały, ale teraz widzę, że wyglądają całkiem fajnie. Chociaż wiecie, co byłoby ciekawe? Gdyby każdy ninja miał te naramienniki, no i te tutaj białe elementy na masce w innym kolorze. Bo tutaj ten biały akurat średnio współgra z zielenią, no a gdyby był na przykład czarny, no to myślę, że lepiej by to wyglądało. Główka, no główka jest ciekawa, bo popatrzcie, z jednej strony mamy te okulary V R, ja to tak chyba będę nazywał, a z drugiej strony klasyczny uśmieszek. No i rzućmy jeszcze okiem na nadruki, no fajnie one wyglądają. Takie futurystyczne, cybernetyczne klimaty. Fajne jest to, że jedna rączka jest w takim kolorze miętowym. Teraz przejdźmy do awatara. Lloyd najwyraźniej postanowił, że w grze będzie gangsterem, no bo popatrzcie tylko, jak on wygląda. Tutaj irokez, tutaj goła klata. Popatrzcie tylko na ten groźny wyraz twarzy. No dobra, ale wszystko po kolei. Co jest ciekawe, no to na tej figurce mamy sporo koloru złotego. Czyżby Lloyd odzyskał złotą moc? Tego się dowiemy. Ma nawet złotego irokeza. Jak już wspomniałem, groźny wyraz twarzy. Mamy tą maskę, która zakrywa tylko pół twarzy. Na to się nadruki są bardzo fajne, ponieważ patrzcie, mamy tutaj taką bluzę, która jakby przechodzi w szatę. No patrzcie, tutaj na torsie wygląda to jak rozpięta bluza, a na nóżkach przechodzi w taką szatę, takie kimono bardziej. Z tyłu mamy jeszcze nadrukowany kaptur, no to jest coś bardzo kreatywnego. Tak więc, no dosyć śmieszna figurka. Pamiętam, że jak zobaczyłem jej zdjęcia, to pomyślałem, co to jest, co to się dzieje z tym Ninjago, no i no rzeczywiście, śmieszna figurka, trzeba to przyznać. Podsumowując, moim zdaniem jest to bardzo fajny zestaw. Rozumiem, że komuś może nie podejść ze względu na to, że są te duże naklejki, że jest to tak naprawdę jeden wielki klocek, ale musimy pamiętać, że jest to jeden z tych zestawów gimmickowych, jak ja je będę teraz nazywał. A nie wiem jak wy, ale ja dziesięć razy bardziej wolę te kapsuły niż kolejne spinnery. Czy uważam, że opłaca się kupować wszystkie trzy te awatary? No jeśli chcecie mieć wszystkie minifigurki awatarów, no to myślę, że tak. Albo jeżeli po prostu chcecie sobie postawić trzy te kapsuły obok siebie, no to myślę, że jak najbardziej się opłaca. Ja jednak traktuję ten set raczej jako taką ciekawostkę, no chciałem się przekonać, jak te kapsuły wyglądają, no i reszty raczej już nie będę kupował. Tak więc to by było na tyle, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Wpadnijcie na kanał Kraina Gier, o akurat tutaj tematycznie mamy zestaw związany z grami. Zresztą pojawiało się tam LEGO Ninjago, był odcinek z LEGO Dimensions w świecie Ninjago, nawet nie jeden, nie dwa, bo aż chyba trzy. Tak więc tam Was zapraszam, no i co, cześć!